Cześć, witajcie. Cześć Boże, mamy dzisiaj 8 wrzesień, czy 8 września. Wspomnienie Narodzenia Maryi. I mamy Ewangelię, pierwszy rozdział Mateusza. Trochę taki nieciekawy, bo są same imiona, ale właśnie fajnie coś wyciągnąć z tego. Lubię takie właśnie nieciekawe <laughs> Ewangelie, że przynoszą ciekawe myśli. A więc zaczyna się tak w Ewangelii Mateusza. Rodowód Jezusa Chrystusa, syna Dawida, syna Abrahama. Abraham był ojcem Izaaka, Izaak ojcem Jakuba, Jakub ojcem Judy i jego braci. Juda zaś był ojcem Faresa i Zary, którą matką była Tamar. Fares był ojcem Esroma, Esrom ojcem Arama, Aram ojcem Aminadaba, Aminadab ojcem Nassona, Nasson ojcem Salmona, Salmon ojcem Booza, którą matką była Rahab. Booz był ojcem Obeda, a matką była Rut. Obed był ojcem Jessego, a Jesse ojcem króla Dawida. I potem jest jeszcze Dawid. Ta chronologia jest długa. Nie będę całego czytał. <clears throat> I tak chciałem się skupić właśnie na tych potomkach, na tych właśnie niektórych żonach, tak się wydaje, że no, ciekawy jest ten rodowód. Ja tak sobie myślałem, że właśnie w tym rodowodzie no to Jezus jako ten Bóg, człowiek, to powinien mieć taki samych takich jakichś dobrych, dostojnych ludzi i tak dalej. Tak by się wydawało. A tutaj właśnie są no różni, <laughs> różne personaże. Właśnie jest tam i nierządnica, są tam i poganki, które w ogóle nie wierzyły w Boga Jahwe jak Rut, czy Rahab, która była nierządnicą. No w ogóle no ciekawe. <clears throat> Czy Dawid właśnie, który był ojcem Salomona, a matką była dawna żona Uriasza Chetyty. Więc no Dawid też właśnie zabił Uriasza, żeby mieć tą żonę. Ciekawe, że jest niepodane, że ma na imię Batszeba, tylko że była dawna żona Uriasza, czyli jakby ten grzech już tutaj jest wpisany w tą chronologię, ten grzech Dawida, że wziął sobie czyjąś żonę, czyli popełnił cudzołóstwo, jeszcze zabójstwo do tego rękami Ammonitów, tak jak tam mu potem wypomniał prorok Natan. No i tak chciałem w sumie się skupić na właśnie na tych postaciach trochę takich, można powiedzieć, niepasujących, tak jak Rahab, tak, że no nierządnica, prostytutka, przekładając na nasze tutaj w genealogii Jezusa, tak trochę to nie pasuje, kurde, przecież to powinien być dobry taki, no drzewo genealogiczne, tak, takich wspaniałych przodków. To okazuje się, że nie. No i tak się zastanawiałem, dlaczego właśnie Jezus wybrał te postacie do swojego, jako swoich jakichś praprzodków. No i tak sobie czytałem właśnie tą historię Rahab, że ona tak naprawdę uwierzyła, jak sama mówi, w Boga Jahwe i pomogła tym zwiadowcom, którzy uciekali, którzy zostali wysłani, żeby po prostu Jerycho zbadać. I mówi tak, że słyszeliśmy bowiem, jak Pan wysuszył wody Morza Czerwonego przed wami, gdy wychodziliście z Egiptu. I co uczyniliście dwóm królom amoryckim po drugiej stronie Jordanu, Sichonowi i Ogowi, których obłożyliście klątwą. Na wieść o tym zatrwożyły się serca nasze i zabrakło nam odwagi wobec was, ponieważ Pan, Bóg wasz, jest Bogiem wysoko na niebie i nisko na ziemi. Tak sobie pomyślałem, że ona po prostu po tych cudach, które się wydarzyły, zobaczyła, że Bóg osuszył to morze, że oni przeszli przez Morze Czerwone, że zabili tych królów potężnych Oga, Sichona. I po prostu uwierzyła, że ten Bóg jest prawdziwym Bogiem, że działa cuda, że wybawia swój naród i dlatego udzieliła pomocy tym zwiadowcom z Jerycha. Czyli no też jakaś taka, można powiedzieć, miłość, wiara, że Bóg ją uratuje. No i pewnie też trochę to było interesowne, no bo też chciała ocalić swój dom, wiadomo. Ale no myślę, że ta wiara tutaj była na pierwszym miejscu. Jeśli chodzi o Rahab, to jest no, ciekawe, że Bóg właśnie nie ma względu na osobę, że nawet właśnie prostytutka może być zbawiona, może być w rodowodzie. I to taki wniosek, że kurczę, może właśnie my też mamy jakieś problemy ze sobą, z seksualnością, czy z jakimś nałogiem. To wcale nie wyklucza nas właśnie z tego, żebyśmy mieli wiarę, czy robili jakieś dobre dzieła. <clears throat> Bóg nas nie skreśla.
I to jest no mega dobra nowina. I tak samo właśnie Rut też się zastanawiałem, czemu Rut? Przecież ona była poganką, nie wierzyła tam za bardzo, chociaż mówi, że do tej Noemi, że twój Bóg będzie moim Bogiem, więc tak jakby przyjmuje też wiarę w Boga Jahwe. Ale myślę, że odnośnie Rut to była miłość, że ona nie opuściła właśnie tej swojej teściowej, że zmarł mąż tej teściowej i ci dwóch synów, których miała, i ona tak naprawdę została sama z tymi dwoma synowymi. Jedna synowa ją opuściła, a druga właśnie Rut została przy niej. I myślę, że właśnie ta miłość, to przywiązanie do tej teściowej, że nie chciała ją opuścić i zostawić samej, spowodował, że też znalazła się właśnie w tym życiorysie, <laughs> drzewie genealogicznym Jezusa. I jeszcze właśnie też tutaj jest ciekawa historia Tamar właśnie, która była, no nie była żoną Judy, była żoną, Juda miał dwóch synów, Era i Onana. I ten Er umarł i ten Onan musiał wzbudzić potomstwo. A żoną tego Era właśnie była Tamar. Ale ten Onan nie chciał wzbudzić potomstwa, więc wylewał nasienie. Stąd w sumie też chyba pochodzi onanizm, tak mi się wydaje, że to wylewanie nasienia poza łono i bo nie chciał wzbudzić potomstwa bratu, dlatego też no, zmarł. Bóg jakoś tam zesłał na niego śmierć. No i w tym prawie Lewiratu to Juda powinien wzbudzić to potomstwo, ale on nie chciał, miał jeszcze najmłodszego syna Szele i też nie chciał dać tej właśnie synowej, bo się bał, że nie wiem, że on umrze. No i ta właśnie Tamar przebrała się za prostytutkę, siadła też przy jakiejś tam drodze i ten Juda właśnie przechodził i myślał, że to jest prostytutka i tam zaszedł do niej. I w ten sposób właśnie ona została brzemienna i to właśnie takim podstępem wzięła od niego też laskę, bo później dowiedziano się, że jest brzemienna i chciano ją ukamienować, bo dokonała czynu nierzędnego i ona fajnie powiedziała, że jestem brzemienna za sprawą tego człowieka, do którego należą te przedmioty, i wysłała tą właśnie laskę i sygnet, który wcześniej wzięła od Judy w zamian za to współżycie przy drodze. I dzięki temu właśnie to potomstwo uzyskała i No i ten Juda właśnie to sam właśnie stwierdza, że ona jest sprawiedliwsza ode mnie, bo nie chciałem jej dać tego syna, a ona właśnie uzyskała to potomstwo, które właśnie ten Juda powinien jej dać. I no też tak właśnie nawet jakiś taki podstęp, bycie, przebranie się za prostytutkę <laughs> jakieś. Ciekawe, że Bóg to wszystko wykorzystał, żeby to potomstwo wzbudzić i nią się posłużył. Także no ciekawe są <clears throat> te postacie. Właśnie każdy może się tutaj odnaleźć. Myślę, że ja też się odnajduję w tych, że to nie jest jakiś doskonały, super właśnie drzewo, tylko że są różni ludzie ze swoimi słabościami. To jakoś daje taką nadzieję, że każdy z nas może być zbawiony ze wszystkimi swoimi tam trudnościami, grzechami. O, dzięki.